dziesięć złotych zasad budowania marki osobistej. Ja nazywam się Wojciech Wesolowski, od ponad dwunastu lat zajmuję się marketingiem internetowym, od ponad ośmiu uczę ludzi, w jaki sposób mogą realizować swoje cele i marzenia dzięki internetowi. Zanim przejdziemy do tematu, jeśli interesuje Cię temat blogowania, bycia youtuberem, zarabiania przez internet, budowanie własnej marki osobistej, proszę Cię o subskrypcję, proszę też Cię, byś zostawił komentarz, będzie mi niezmiernie miło. Jakby sponsorem albo partnerem tego programu jest e-Biznes Akademia, a także mój własny projekt Kuźnia Liderów, gdzie właśnie chcę pokazać ludziom, w jaki sposób poprzez internet mogą realizować swoje cele i marzenia. Przejdźmy do najważniejszego tematu do dzisiejszych lekcji, czyli dziesięć złotych zasad budowania marki osobistej. Pierwsza bardzo ważna zasada jest to, byś zdefiniował swoją unikalność, byś zdefiniował, w którym kierunku chcesz iść, kim chcesz się stać lub kim jesteś. Napisz sobie na kartce swoje mocne strony, słabe strony, zobacz, co Cię pasjonuje, wypisz swoje pasje, zobacz, w jakiej dziedzinie możesz się udzielać, w jakiej dziedzinie możesz budować swój wizerunek ekspercki i pójdź tą drogą. Jeśli już mamy tą unikalną wartość, już wiemy tak naprawdę, co chcemy tworzyć, mamy to napisane na kartce określoną tą niszę, to musimy dowiedzieć się i opisać sobie, czyli określić swoją grupę docelową, czyli dowiedzieć się, do jakich osób chcemy dotrzeć, z jakimi osobami chcemy działać, z kim chcemy współpracować, do kogo jest nasz przekaz, w przyszłości też na przykład w jaki sposób chcemy to monetyzować. Ja uważam, że w ogóle budowanie marki osobistej troszeczkę jest jak z budowaniem własnego biznesu. No, trzeba sobie opracować konkretny plan i strategię działania, czyli mamy unikalność, mamy grupę docelową, to kolejnym takim elementem, który powinieneś mieć, to jest tworzenie wartościowej treści, bo tylko przez treści, wyrażanie siebie zbudujesz markę osobistą. Ja nie nagrywam tego materiału tylko po to, bo, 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 bo tak, tylko nagrywam po to, by ciągle budować swój własny wizerunek. I tu jest bardzo proste, Ci polecam takie kanały jak blog, możesz odwiedzić mojego bloga wojciech wesołowski kropka p l, możesz też używać kanału YouTube, tak jak ja używam, możesz też tworzyć podcasty, sam miałem przygodę taką drobną z, z podcastami, no może też używać innych portali społecznościowych, a najlepiej jakbyś robił to wszystko, co tu jest wymienione, wtedy bardzo mocno będziesz mógł dotrzeć do, też do różnych nisz. Pamiętaj, że całkowicie inne osoby słuchają podcasty, całkiem inne osoby siedzą na Facebooku, całkiem, całkowicie inne grupy docelowe czytają bloga, więc jeśli chcesz rozszerzyć swoją grupę docelową, warto używać tych wszystkich social mediów i pamiętaj, wartościowe treści budują Twój wizerunek. Będziesz mógł się tam udzielać jako eksperta, będziesz na przykład mógł pisać artykuły eksperckie, a to pomoże Ci bardzo szybko wywindować się wśród innych. No i pamiętaj, że też blog, o tym też mówiliśmy też na innych szkoleniach, blog pozwala nam zdobyć tak zwany darmowy ruch z wyszukiwarki Google, pod warunkiem, że piszemy właśnie merytoryczne treści, pozycjonujemy się na tym blogu i wtedy możemy zdobyć tak zwany darmowy ruch, co jest ruch, co jest bardzo dla nas cenne.
Kolejnym elementem, który możesz dodać, to buduj swoją sieć kontaktów, czyli poznaj ludzi z twojej branży, poznaj ludzi podobnych do siebie. Możesz to zrobić poprzez konferencje, poprzez szkolenia, poprzez spotkania branżowe, poprzez te social media. Ja w swoich kontaktach mam mnóstwo ludzi, z których po prostu też się inspiruję lub czasem po prostu wymieniamy się zdaniami lub się nawet spotykamy na Zoomie, by, by przegadać pewne, pewne sprawy, by porównać nasze wnioski, by wyciągnąć lepsze wnioski. To jest bardzo fajna branża, uwierz, że tam są wspaniali ludzie w naszej branży. Ja akurat działam w branży network marketingu, możemy się inspirować sobą, możemy sobie opowiadać historię, popatrzeć, co nas, co u nas działa, co nie działa, wymienić się doświadczeniami i to jest piękne, więc buduj własną sieć kontaktów, będzie ci o wiele łatwiej. No i później będziesz mógł poprosić nawet takie osoby z sieci kontaktu, by na przykład zareklamowały ciebie, by poleciły ciebie, by poleciły twoje usługi, będzie ci wtedy o wiele, o wiele łatwiej. Bądź autentyczny, nie działaj, nie rób niczego na siłę, staraj się być sobą. Wiele osób mówi Wojtek, parę razy takie osoby, że się seplenisz, mówisz niewyraźnie, okej, no po prostu taki jestem. Mam też teraz taką wadę, że robię mnóstwo błędów, czasami się nawet na moich slajdach trafiają się literówki, oczywiście też taki jestem. Ja uważam, powiem wam wprost, że lepiej popełniać coś robić, popełniać błędy, niż dążyć do tego, byśmy byli perfekcyjni. Nigdy nie będziemy perfekcyjni. Ja wolę, ja kocham swoje takie mikro niedociągnięcia, nie chcę stać się perfekcyjny, zawsze mam coś do nauczenia, zawsze mam coś do poprawienia, zawsze mam coś do zdobycia jakichś nowych kompetencji. Bardzo lubię to, że mogę się całe życie uczyć i wtedy to mi daje taką autentyczność, tak, że czasami też popełniam błędy, jestem człowiekiem, tak jak wspominałem, nie chcę być perfekcyjny, chcę po prostu działać, przekazywać fajne treści, przekazywać wiedzę, dzielić się swoim doświadczeniem i to mi sprawia ogromną radość i to powoduje to, że mogę być po prostu autentyczny. Potem mamy takie dwie rzeczy, bądź widoczny w sieci, to jest bardzo ważne, więc gdzie tylko możesz, udzielaj się, udzielaj swoich wywiadów, dziel się różnymi pomysłami, yy, udzielaj wywiadów, yy, nie wiem, jeśli, jeśli masz coś fajnego do powiedzenia, też napisz do mnie, być może zrobimy wspólnie wywiad, zaproszę cię na taki blog, wywiad, yy, na wywiad, będziesz mógł opowiedzieć o sobie, opowiedzieć, co robisz, czym się specjalizujesz. No i kolejnym takim rzeczą jest, czyli utrzymaj się w ciągłym rozwoju, to jest bardzo ważne, byś, bo branża się zmienia, branża e-marketingu, marketingu internetowego cały czas ewoluuje, pewne rzeczy, które działały dziesięć lat temu, dzisiaj działają mniej, nadchodzą nowe rzeczy, jeszcze parę lat temu nie było TikToka, dziś jest TikTok, jeszcze parę lat temu nie było rolek, dzisiaj wiemy, że bardzo mocno ludzie idą w wideo, idą w rolki i tak dalej, i tak dalej, więc musimy się ciągle uczyć, ciągle rozwijać, ale też jest piękne, bo cały czas mamy coś do nauczenia, cały czas będziemy mieli co do przekazania nowym osobom, które dołączą do nas, które będą się chciały od nas uczyć, więc bądź widoczny i ciągle się ucz nowych rzeczy.
Udzielaj się publicznie, to troszeczkę do tego, co bądź widoczny, ale tutaj chciałem też powiedzieć, że jeśli masz taką odwagę, po prostu zgłoś się, bierz udział w konferencjach, występuj publicznie, daj siebie poznać szerszemu grona ludzi. Pisz artykuły też na blogach, na blogach, ale też nie tylko u siebie, ale też na portalach branżowych, czy na blogach innych osób. Spytaj się po prostu, czy, czy, byś, czy by nie chcieli, żebyś dla nich napisał jakiś artykuł. No to pomoże Ci zbudować ogromny wizerunek ekspercki, to pomoże Ci w działaniu. Zawsze jak ludzie zobaczą Ciebie na scenie, ja już miałem szansę występować na kilku ogromnych eventach, jest to bardzo miłe, ale zarazem zazwyczaj po takim evencie dawało mi to mnóstwo nowych klientów, mnóstwo nowych kontaktów, no bo wiadomo, jeśli występowałeś na scenie jako ekspert, ludzie już cię spostrzegają jako eksperta. Więc jest to bardzo ważne, sprawdź w swojej okolicy lub w swojej branży właśnie dzielą się jakieś eventy, zgłoś się. Ja powiem Ci wprost, że ja na początku jeździłem na eventy, występowałem na tych eventach i robiłem to no profit, tak, bo chciałem zbudować własny wizerunek, więc jeździłem tam, można powiedzieć, pokrywa, pokrywało mi tylko organizatorzy czasami koszty, a czasami jeśli była nawet duża, duża konferencja, byłem nawet w stanie po prostu zapłacić ten bilet po to tylko tam, by tam być i po prostu mieć te swoje dziesięć piętnaście minut na scenie, pokazać się wśród szerokiej publiczności. Jest to bardzo ważne. Ludzie tak cię piszą, jak cię widzą, pamiętaj o tym, więc czym częściej będziesz po prostu występował, tym zwiększy się bardzo szybko twoje spojrzenie i twój wizerunek. Podejmuj działania, które cię wyróżniają. Ja kiedyś miałem takie powiedzenie i się przyznam takie troszeczkę motto. Dzisiaj mam akurat, tworzę projekt Kuźnia Liderów i dzisiaj chcemy wspierać ludzi w rozwoju, ale do niedawna miałem takie motto: bądź pierwszy, lepszy, inny. Ja się lubiałem wyróżnić w tłumie, lubiałem coś robić może troszeczkę na inny sposób, lubiałem mieć własny pogląd na pewne tematy. I tutaj musisz sobie znaleźć sposób na wyróżnienie się, znaleźć na przykład metody na to, by docierać do, do klientów, na przykład jeśli uczysz marketingu w twój oryginalny sposób. Możesz też to zrobić przez zorganizowanie po prostu eventów, tak? Te eventy dalej, to co mówiliśmy wcześniej, po prostu występować na tych eventach, ale pamiętaj, że musisz po prostu znaleźć taką metodę, która cię troszeczkę wyróżni w tej tłumie, bo jest mnóstwo ludzi, którzy robią podobne rzeczy i musimy po prostu być troszeczkę inni od tych wszystkich osób. Mierz swoje wyniki, wiele osób też o tym zapomina. Jest to, jest to bardzo ważne, byśmy po prostu wiedzieli, dokąd zmierzamy, w jakim kierunku idziemy. I tutaj wrócę do tego, co na początku powiedziałem o budowaniu marki osobistej. Musi być ona potraktowana tak, jakby to był biznesplan. Musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz, jakie chcesz osiągnąć cele, jakie chcesz osiągnąć wyniki, sprawdzać to, monitorować. Będzie ci o wiele łatwiej, będziesz mógł o wiele szybciej dotrzeć do miejsca, do którego chcesz dotrzeć. No i to już tam było dziesięć, ale to jest jedenaste. Bądź cierpliwy. Pamiętaj, że budowanie marki osobistej, tak jak biznes, to nie jest sprint, to jest maraton. Wygrywają ci, co są cierpliwi, co są konsekwentni w działaniu, którzy działają regularnie, Nie miej słomianego zapału, tak, nie rób coś takiego, ok, dzisiaj będę na YouTubie publikował treści, a potem patrzę na, na takie osoby, one raz na pół roku wrzuciły jeden film. Bądź konsekwentny, jeśli chcesz działać na YouTubie, to jest minimum raz w tygodniu nowy materiał, jeśli, jeśli chcesz działać w social mediach, to prawie codziennie jakiś nowy materiał, więc bądź konsekwentny w działaniu. Ja Ci życzę ogromnej, ogromnych wyników. Jeśli chciałbyś coś skonsultować, napisz do mnie, znajdź mnie na Facebooku wojciech wesołowski kropka p l, tu masz moje zdjęcie profilowe z Facebooka, z Facebooka odnajdź mnie, zobacz, czym jest e-Biznes Akademia.